Hej, z tej strony Janusz Style. Wiecie, czemu tak się nazywam? Bo lubię. Mamy nowe oferty. No nie takie nowe, bo... <laughs> Ale znajomych mam dużo. Piszcie ten nick, gryby hashtag. To na pewno tu... Na pewno wam przyjmę. Na pewno. Nie musicie nic. Dlaczego? Nie, po prostu wpiszcie, bo i tak komentarze będą wyłączone. Sobie trochę grałem, ale chyba sobie wybiorę hmm, skinka kapibary. Bo może kapibara jest najszybsza, ta tęcza pasuje. Flagi na przykład. Co, co to są flagi? Polskiej, ale to <laughs> odwrócone. Dobra, bierzemy te, te, te flagi, bo nigdy nie miałem ich założone. Więc widzimy się w rundzie. Paint Splash. Runda standardowa, bo widzicie, gracze są. Więc no, to na pewno standardowa. Lubię grać standardową, bo można wygrać coś, a nie, że no właśnie. Ojoj. Mam nadzieję, że wam się podobało turniej, bo jedna osoba zostawiła lajka, suba. I w ogóle zobaczę wzrost subskrypcji. Bardzo wam dziękuję. Będą codziennie odcinki sto trzy, jak zapamiętam. Na razie dobrze mi idzie. Widzimy się zaraz. Hot Wheels Hustle. Druga mapka. Półfinał. Fajna ta mapa, ale w turniejach to słaba. Dla... Zepchnął mnie. Nie przejdę już, ale... Mo... Ta, przejdę, wydaje mi się. Na luzie. O, no! Dobra, wydaje mi się, że przejdę na... No, czemu oni mnie wyprzedzają? Dobra. Skupienie, żeby chociaż przejść.
Dobra, na luzie. Widzimy się w kolejnej Lavaland. To nie jest ustawione. I przegram. Tu sobie trochę popędę. Tu sobie trochę popędę. O ty. O ty Gargamelu. Ten zielony to Gargamel. Okej? Okay? Nie! Nie! Jeszcze sobie załatwiłem wroga. Kapibara team. Ja. Dobra. Kapibarka. O ty. Dla mi Dudo. Ty. No na S. Ja się boję tego. O nie, ja się boję tego. O nie, ja się boję tej. O, tam. Ona skoczyła tam. To? To ja też. Czemu? Czemu? Co? Czy ty pip? Dobra, losowanko, już losowanie lepsze. Ja chcę na finał Block Dash, bo jak nie będzie no, gra standardowa, jak nie będzie Block Dasha, to będzie kupa. Tyful. Kapibara jest szybka, słyszałem. Od kogo? Od siebie. No słyszałem od siebie, to się zalicza. Nie? Nie możecie z... Ja, no nie przejdę. Naprawdę? Dobra, tu widzimy się zaraz. Mamy rundę. Nie! No. Dobra, dobra. To mać. A to na, nasza drużyna. Nasze terytorium to my rozwalimy. Czemu on uciekł? Nie wiem tego. Czemu atakujecie? Bombardujecie? Atakujecie? Bombardujecie? Atakujecie? Atakujecie? Dobra, no nie. Nienawidzę, to moja najgorsza mapa. Flagi.
No co? Ruszę się. No. Jak? Dawaj. Dobra, przegramy, bo ja nienawidzę tej mapy, dlatego nie umiem. No. Kurczaczek uciekł. Y. Nara? Co? Chciałem kosu użyć, ale... Dobra, nic nie gadam, bo to ty tak wkurzające lagi mam jeszcze. Przepraszam za lagi. Co? No, przegramy. Widzimy się zaraz w kolejnej rundzie. Jungle Roll. Dobra. Ez z wami, wariaty. Dobra. Napi- o, dobra, ja już chcę, żebyście napisali, ale... Ale nie napiszecie. <laughs> Kiedy będzie pięć łapek w górę, to udostępniam komentarze. Nawet nie wiem jak, ale... Nawet nie wiem jak udostępnić, <laughs> ale... Ale, ale... Zwro... Z... Dużo mamy subskrypcji teraz. Ja mam. Dzięki moim filmikom. dwadzieścia cztery to, to rekord świata. Widzimy się zaraz. Cannon Climb! Potem będzie Block Dash. Mówię wam. Bo ja chcę Block Dasha, to będzie. Tu. Jest. Tak. Jest. Tak. Jest. Tak. Jest. Dobra. Udane. Kiedyś zwykły. Kiedyś zwykły kloc. Dzisiaj wielki nuń. Co? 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 Co ja mówię? Ja przepraszam was. Dobra. Chyba przejdę. Przyszedłem. Widzimy się zaraz. No dobra. Teraz się nie udał rytuał na Block Dasha.
Kolejny będzie. Dobra. Fuh.
Jemo.
Przegram. Ja to czuję. Dobra. Nie, nie. Ja jako pierwszy tu jestem. Dobra, jako drugi. Nie no. No nie! Rytuał będzie. Widzimy się w rundzie. Dobra. Rytuał. Czary mary.
X D.
Hopus hopus. Nie, hokus pokus. Zaraz będzie blok dashunio na finaunio. Unio. Siemaniunio. Co? Unio, siemaniu, sunno. Zaraz będzie blok dashunio na finauń i będzie supuj. Uj. Dobra. Uń, puń, pusiusiuń. Czary mary, blok daszuń. I powinien być blok dash na finał. Losowanie, żeby nie było. Było cięcie, ale naprawdę. Nie będą dobrzy gracze, to... Mówię, że na finał będzie. Może się uda ten rytuał. Żeby chociaż trochę pograć z dobrym przeciwnikiem. Ja muszę przejść teraz. O ja. Cannon climb? To ja nie przejdę. Co ja gadam? Podbasz. Dobra. Co? Ktoś mnie popchnął. A. Dobra, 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 dobra. Jest zrozum mnie. Dobra! Widzimy się zaraz. Dobra, tu ośmiu graczy. Bo ja chcę zobaczyć, czy będzie ten Block dash. Jak będzie Block dash, to znaczy, że róbcie ten rytuał. Jak? To nie jest ustawione, bo nie da się ustawiać mapy. Jak? Aha, bo przegrałem, a zawsze przegrywam. Ale mu.
Nie gram w grę. Dobra. Dobra. Ale trikans. Dobra. I tak spadłem tu. Dobra. Nie. Podcinają mnie. Odcinają. Wygrałem! Jest! Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Tyfall. Gra standardowa, jak widzicie. S. S. Dobra, rytuał. Elo Bambik, ja chcę tu pograć w Block Dasha. Da się jakoś ustawić mapy? No jasne, czy o tym nie wiesz. Block Dash, Block Dash będzie na finał pewne, bo to na pewno będzie najlepszy Block Dash. Za pobije rekord i będzie stoper, stoper, stoper na pewno. Czary mary, ko, czary mary, hopus, nie, ko, hopus, pokus. Niech będzie Block Dash na finałościuś. Otwórz hasło. Ale, ale to nie finał. Dobra. Let's go. Nie gram gry. Wiecie czemu cały śpiewam Paliona, żeby ktoś to oglądał, ale nikt nie lubi go. Ja też. A, po prostu daję to, żeby, żeby, żeby małe dzieci to oglądały, a nie, że jakieś bulwy, które mnie hejtują w komentarzu, dlaczego dałem tą piosenkę. Dlatego? Dlatego? Że ja chcę, żeby kto, ktoś to mały oglądał te filmiki, a nie jakiś bulwek duży. No bo bez przesady.
Ja, ja walę te hejty i myślicie, że je, jak wy napiszecie w komentarzu naucz się pisać, to ja się nauczę pisać? No wątpię. Dobra. Jak będzie Block Dash, to nie wiem. Co? Co? Nie! Widzicie? Zawsze tak róbcie. To samo co ja. Za- cofnijcie sobie i zapiszcie to na kartce i będzie karamba. Już będzie Bambi Canva. Dobra, wygram na S. Druga wygrana pewna. Dobra. Oni mają tu małą moskę, ja się ich boję. Naprawdę ja się ich boję. Dobra. Myślicie, że ja się nauczę pisać? Nie. Nie. Ten, kto napisał, yy, yy, zbieramy dla niego słownik, ten dostaje bana. Na mój kanał. Zgłoszę go. Żartu, żartuję go. Ja go nie zgłoszę, bo jestem dobry. Ale dostanie bana na pewno. W sumie nie na pewno. Jak... Dobra. Nagrywam z Stumble Guys, bo lubię tą grę. I wy nie możecie mi napisać, czy lubicie tą serię. Więc no, nie gram w grę. Wow! Dobra. Jest git. Ktoś w ogóle to przeszedł? Wygrałem, mówiłem! O, i to gra niestandardowa. Widzimy się zaraz. Ej, ej, ej. Dobra. Będzie rytuał cary mary. Hopus, hopus. Hopus. Hopus, kopus. Hokus, pokus. Hokus, pokus. Cary mary, hokus, pokus. Niech będzie Block Dashunio, bo ja go lubunio. Niech będzie Honey Drop lub Elimination. Na finałoń. Elimination. No jak? Dobra, walić to. Dobra. Block Dashunio, Eliminatunio. Bo jak nie będzie Block Dashunia, zgłaszam Iskagunia. Żartuję. Dobra. I mam nadzieję, że to zadziała. Dobra, ja nie przejdę nawet. Dobra, przejdę. Dobra, widzimy się zaraz, zobaczymy. Losuje się.
Ja chcę eliminacyjną na finał. Jak to zadziała, to to też zapisujcie. Lepiej. Bo nie będzie takiej okazji nigdy. No halo. O Boże. O ja. O, o, modlę się zaraz. Czemu nikt mu nie pomaga? No i poszedł! Co? Ja. Co za Gargamel. Jestem Papa Smurf. No nie strzelaj w niego! O, pomogłem. Ty mi nie pomogłaś! No co? Ja. Dobra. Jak miałem tylko dwie? No ja się nie dziwię. Naprawdę zdzieliłem swojego, kiedy byłem w powietrzu. Tak? Zdzieliłem swojego i byłem... No. Dobra. Nie będzie rytuałów, bo one są zakazane. Nie no. Możecie spróbować, bo... Bo tak. I on, no czemu on mnie bije? E, wow, ale wysoko rakieta. Dobra. Nie gram w grę. Dobra. Ja nie chcę, żeby... Nie, nie wiem, mogą to oglądać starsi, bo mi to nie przeszkadza, ale żebyście nie pisali eee, no, pić wyraźnie. Ktoś napisał, pi, zbieramy dla niego na słownik i napisał źle. Ost- Widzi, e, koniec odcinka, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja się żegnam. I kodziki na koniec. Dziewięć, sześć. Dobra, zobaczymy te kodziki. Dobra, nie działające. Dobra, jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden, jeden. Dobra, widzimy się jutro.